No dobra, z mojej strony to wszystko. Ja tobie życzę, żebyś już nie złapał przez te trzy tygodnie jakiejś wielkiej kontuzji, żeby ta walka się odbyła, bo jednak już i tak trochę przerwy masz po ostatniej walce. Eee, co niech wygra lepszy, żebyście nie łapali kontuzji przede wszystkim. No to jest dla was chyba, myślę, najważniejsze w tej waszej karierze e, wojownika, w, tym bardziej w K S W.
Oczywiście, no liczę, że damy dobrą walkę, dlatego już z tego miejsca też zapraszam wszystkich na galę za trzy tygodnie. M-, oglądajcie, e, K S W sto dziewięć w Warszawie.
Bardzo mocna, fajna w ogóle karta walk też, e, więc gala będzie na pewno mocna, a znając was, ciebie i Oskara, no to wasza walka na pewno nie będzie nudna.
No t-, tak, tak, no, tak się nastawiam, że to będzie dobra walka, chcę dać dobrą walkę i też karta myślę, że jest bardzo fajna, atrakcyjna, dużo ciekawych nazwisk, dużo moich znajomych, także, e, szykuje się fajne, fajne wydarzenie, więc nie możecie tego przegapić.
Wielkie dzięki za rozmowę, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.